Ćwiczenie numer 1 i od razu startujemy. Uwaga! Timer będzie włączony,
Starting session.
żebyście mnie nie podejrzewały o kłamstwa czasowe. Dobra? Słuchajcie, ćwiczenie numer 1. Wersja pierwsza. Osoby początkujące. Ładny zakrok. Dobra? Tył. Tył. Jeżeli dasz radę. Zakrok, zakrok. Raz, dwa. Uwaga, trzy, przeskocz. Hop, hop. Góra. Lewa zaczyna. Lewa. Prawa. Lewa. Przeskocz. Raz, dwa, trzy. Go! Jedziemy. Hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy. Jeżeli nie chcesz skakać, pamiętaj, wykonaj zakroki. Brzuszek napięty. Plecy proste. Dobrze? Czekajcie, coś mi się tutaj nie udało. Moment, moment.
Starting session.
Po 30. Dobra. Uwaga, stop! Mamy? Co jest? Dobra.
Starting session.
Jedziemy. Ćwiczenie drugie. Słuchajcie, ładna damska pompeczka. Chodźcie, chodźcie. Kolana odsuń od bioder. Damska pompka. Go, jedziemy. Hop. Wąsko, wąsko, szeroko, szeroko. Dół. Hop, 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 hop. Dobrze, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Jeszcze. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery. Wersja jest taka sama. Puść! Szybko mija te 30 sekund. Ostatnie ćwiczenie, słuchajcie. Idziecie na matę. Dziewczyny, osoby początkujące, ugnijcie ładnie kolana. Odstaw. Raz, raz, raz. Jeżeli dasz radę, ręce. Uwaga, go! Obie nogi do podłogi. O, ja jeszcze rymuję. Hop, brzuch napięty. Wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze. Góra. Mocno, mocno brzuszek. Jeżeli czujesz, że odrywa ci się odcinek lędźwiowy, przyklej. Tutaj mocno brzuch tapnij. Tap, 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 tap. Go! Mamy? Dobra, wstajemy. Uwaga. Zmieniam czas na 40 sekund. Idziemy w górę. Przygotuj się.
Starting session.
Jeszcze 4 sekundy. Idziemy za kroki z przeskokami. Dobra? Go! Jedziemy. 40 sekund. Prawa. Lewa tył. Prawa. Hop!
Lewa tył. Hop. Prawa tył. Lewa tył. Przeskocz. Raz, dwa, trzy. Hop. Prawa. Lewa. Prawa. Hop. Trzymaj, lewa tył. Prawa tył. Lewa. Hop. Jeżeli nie możesz, wróć do zakroków. Stop. Dobra. Mamy? Pompeczka. 40 sekund. Jeszcze 5. Głęboki wdech. Głęboki wydech. O, trochę nas oszukałam. Dobra. Uwaga, 5, 4, 3, 2, go! Jedziemy. Hop! Dół. Trzymaj, trzymaj. 35 sekund. Hop. Góra, góra jeszcze. Trzymaj, trzymaj. Szeroko, wąsko, ładna pompka, ja wiem. 20 sekund jeszcze. Góra, góra. Raz, dwa, trzy, cztery. 10 sekund. Trzymaj, ostatnie 4, 3, 2, stop. Dobra, przekręcamy się. Uwaga, 15 sekund przerwy. Głęboki wdech, głęboki wydech. Pamiętaj, jeżeli jesteś osobą początkującą, jeszcze 6 sekund. Tap, tap. Dobra? Jeżeli dasz radę, się przesuwam. Łapki po boku, po bokach i dół. Idziemy, idziemy. Mamy jeszcze 35 sekund. Hop! Byłoby cudownie, gdyby po tym treningu, dobra, gdybyś nie robiła stretchingu, długiej przerwy, tylko jakąś minutę lub dwie i powtórzyła całość jeszcze raz. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jeszcze nie. 14 sekund. Wdech. Wydech do dołu jeszcze. Uwaga. No i stop!
Rest.
Dobra. Mamy? Wstajemy, dziewczyny. 50 sekund pracy.
Stopping session.
Uwaga. Przygotuj się.
Starting session.
3 minuty. 3 sekundy. Co ja powiadam? 3 sekundy. Jedziemy. Noga tył. Uwaga, go! Jedziemy. Tył. Tył. Jeżeli już nie możesz. Tył, tył. Nie zatrzymuj się, ugnij nogę w kolanie, jeżeli dasz radę. Prawa tył. Lewa. Prawa. Przeskocz. Raz, dwa, trzy. Hop, lewa. Dobra. Hop. Lewa. Przeskocz. Hop, hop. Tył. Prawa. Lewa. Prawa. Przeskocz. Pięknie, pięknie, pięknie. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Przeskocz. Raz, 2, 3, 15 sekund. Hop, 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 tył. Raz, dwa, trzy. Hop, lewa. Prawa, lewa, hop. Raz, dwa, trzy. Trzymaj ostatni raz. Lewa. Puść. Dobra. Uwaga. Ładna pompeczka. Jeszcze 10 sekund. Ostatnie 5. 4 sekundy. Pozycja. Mamy? Popraw ładnie sylwetkę. Kolana daleko od bioder. Nie musisz, słuchaj, tak nisko schodzić. Jedziemy, jedziemy. Jeszcze 30 sekund. Jeżeli nie możesz, zatrzymaj się tu, tak? Hop, hop. Nie musisz aż do materaca. Ale byłoby cudownie. Jeszcze. Hop. Góra, słuchaj, 20 sekund. 20 sekund! Nie słuchaj tych dzwonów. Miałem pomagać. A tu mam co? Jeszcze 10. Góra, góra! Hop, hop, hop. Wysoko. Puść! Dobrze. Dobra, odwracamy się. 15 sekund odpocznij. Uwaga. Jeszcze 10. Odwracamy się. Opuszczamy. Albo tap, tap, albo obie wyprostowane nogi. Uwaga! Go! 50 sekund. Wdech, wdech. Mocno, mocno. Wdech. Jedziemy, jedziemy cały czas. Trzymaj brzuszek. Jeżeli czujesz, że boli cię odcinek lędźwiowy, ugnij kolana. Tap, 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 tap. Dobra? Hop. Ale nie przestawaj. Nie przestawaj, dzisiaj spalamy. Chciałyście, dziewczyny, same. Czekaj. 15 sekund. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze chwilę. Słuchaj, ostatnie dwa razy. Jeszcze raz. Tak jest. Stop. Dobra. Łap oddech. Łap oddech. Przed nami, słuchaj,
Starting session.
druga runda. Zaczynamy teraz, słuchajcie, od pracy 50 sekund, potem 40-30. Zaczynamy drugą rundę. Dzisiaj jest intensywnie. Robimy tak, 3 strony świata. Osoby, które nie mają problemu z kolanami. Ani z niczym innym. Dobra? 3 strony świata. Hop. Niziutko w biodrach. Przeskocz. Prawa. Środek. Lewa. Przeskocz. Hop. Dobra? To będziemy robiły 50 sekund, jeżeli nie dasz rady. Kto tam dołączył do nas? No cześć, Ewuniu, chodź.
Ewuniu kochana, jeżeli nie chcesz robić trzech stron świata z przeskokami, nic się nie dzieje, słuchaj. Robisz ładny przysiad. Nie musi być nisko. Odstaw do boku, wróć. Hop. Odstaw do boku, wróć. Jak ja już nie będę mogła, to przyjdę do tej pierwszej części. Dobra, słuchajcie, włączam timer. Mamy 4 sekundy. Ogarniamy się. 50 sekund. Dajemy z siebie wszystko, dobra? Uwaga! 3, 2, go! Prawa strona, go! Hop! Środek, lewa, przeskocz! To jest nasze raz. Środek, przeskocz, dwa. Lewa strona. Raz, dwa, trzy. Trzeci raz. Hop! Raz, dwa, trzy. Czwarty, trzymaj! Liczymy powtórzenia. Raz, dwa, trzy. Piąty. Nie możesz? Przechodź ładnie, dobra? Szósty, trzymaj! 15 sekund. Raz, dwa, trzy. Hop! Raz, dwa, trzy. Hop! Masz to? Trzymaj, trzymaj. Raz, dwa, stop. Dobra. To jest nasze jedno. Mamy jeszcze 10 sekund. To jest nasze pierwsze. Głęboki wdech, głęboki wydech. Dziewczyny, wersja pierwsza. Przejdź, sorki, przejdź z jednej strony na drugą. Dobra? Jeżeli dasz radę, skacz. Hop, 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 hop. Nasze drugie ćwiczenie. Jedziemy! 40 sekund nam zostało. Przeskocz. Nie dotykaj już stopą podłogi. Tak? Hop, hop, hop. Jeszcze. Trzymaj! Dzisiaj jest szaleństwo. 23 sekundy. Hop. Pamiętaj, kolano jest skierowane do przodu. Nigdy do środka. Jeżeli nie możesz, przejdź. Hop, hop, hop. A my jeszcze 8 sekund. Stop! Dobra. Trzecie. Słuchajcie. Wersja pierwsza. Łokieć pod barkiem, kolana razem, stopy razem. Dobrze? Biodro wysoko. Unieś i opuść. Dobrze? Nic więcej nie trzeba robić. My dziewczyny, jeżeli damy radę, prostujemy nogi. Łokieć. Jedziemy. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, hop. Zmiana, łokieć pod łokciem. Przepraszam, że tyłem. Raz, 3. Możecie teraz oszukiwać. 4, 3, 2, hop, zmiana. Znowu was widzę. Dobra, go, 20 sekund.
7, 8, 9, 10. Odwracamy się. Hop. Raz. 4, 5, 7, 8, 9, 10. Puść. Dobra. Wracamy do pierwszej, czyli 3 strony świata. Potem łyżwiarz, na końcu unoszenia boczne. Dobra? Uwaga.
Second session.
Zmieniam czas pracy na 40 sekund. Nie wiem, czy ja wstanę, ale próbujemy. Dobra, chodźcie. Włączam timer.
Second session.
Mamy jeszcze 3 sekundy. Głęboki wdech, głęboki wydech. Uwaga! 40 sekund. Go! Przeskocz! Hop! Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Przeskocz! Hop! Przeskocz! Dobrze. Hop! Trzymaj, trzymaj! 18 sekund do końca. Hop! Raz, dwa, trzy. Hop! Góra, góra! Chodź! Ostatni raz! Puść! No i jest idealnie. Dobra. 3 strony. Już wiesz. Pamiętaj. Nie chcesz biegać? Tak? Przestaw prawą nogę do boku, dodaj lewą. Przestaw lewą, prawa po skosie. A my idziemy. Uwaga. Niziutko. Hop! Ładnie, delikatnie. Przeskocz. 30 sekund zostało. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze. Jedziemy. Dziewczyny, które robiły unoszenia boczne, pamiętajmy, że w tej wersji podstawowej też zmieniacie stronę. Ja już jestem zasapana. 10 sekund! Hop, hop, hop! Trzymaj! Jeszcze raz. Puść! Dobra. Boki. Jesteście? Chodźcie boki. Wersja pierwsza, pamiętaj, kolana, stopy razem. Tak? Góra 10 razy. Zmieniasz kierunek 10 razy. Uwaga. Go. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zmiana. Łokieć pod łokciem. Hop. 7, 8, 9, 10. Zmiana. Hop. 9, 10. Zmiana. Ostatni raz.
Stop! Dobra. Łapcie oddech. Ja już zmieniam na 30 sekund. Dobra? Ostatni raz. Ta runda wygląda w ten sposób. Dobra? Mamy? Oj, sorki.
Starting.
Dobra, 4 sekundy. 3 strony świata. Uwaga, 3, 2, go! 30 sekund, prawa strona. Raz, dwa, trzy. Hop! Góra. Raz, dwa, trzy. Góra! Hop! Raz, dwa, trzy. 15 nam zostało. Trzymaj, trzymaj. Raz, dwa, trzy. Hop! Trzymaj, trzymaj. Raz, dwa, trzy. Jeszcze jeden raz przeskok. Dobra. Ok. Uwaga. 10 sekund. Łyżwiarz. Głęboki wdech, głęboki wydech. Go, jedziemy. 30 sekund tylko, już damy radę. Niziutko, niziutko. Poprawiamy się, plecy proste, brzuch napięty. Dobra? Ostatnio jeden z moich podopiecznych powiedział mi, że głupoty mówię, bo nie da się brzucha napięty w żaden możliwy sposób. Jeszcze. Hop. 5, 4, 3, 2, hop. Mamy to. Dobra. Unoszenia boczne. Żeby nie było, tą robię z pierwszą wersją. Dobra? Uwaga. 3, 2, go. Łokieć, kolana, idziemy. 10, 4, 3, 2, jeszcze raz. Trzymaj, trzymaj, zmieniamy stronę. Kolana razem, stopy razem, go! 4, 3, 2, hop, zmieniamy stronę. Tak jest. Puść. Dobra. Dobra, słuchajcie. Przed nami dwie ostatnie rundy. Za kroki. Jeżeli dasz radę, to raz, dwa, trzy, trzy razy przeskocz. To jest nasz raz. Dobra? Drugie ćwiczenie, pompka. Dobrze? Pracujemy 30 minut. Przed nami 4 ćwiczenia. Ja już zmieniam.
Dobra.
Starting session.
Oj, sorry.
Starting session.
Dobra. Uwaga. 3, 2, go! Raz, dwa, trzy. Możesz zostać albo możesz przeskoczyć. Jedziemy. Raz, dwa, trzy. Hop, lewa. Raz, dwa, trzy. Zostań. Raz, dwa, trzy. Hop, prawa. Super. Lewa tył. Pilnuj kolan. Palce stóp i kolana skierowane zawsze przed siebie. Hop. Dobrze. Pompeczka. 30 sekund, dobra? Uwaga. Jeszcze 6, 5. Odstaw kolana od bioder, ciężar ciała zaraz nad dłonie. Startujemy. Wąsko, wąsko, szeroko, szeroko. Dół. Hop. Wąsko, wąsko, szeroko, szeroko. Postaw stopy, nie trzymaj ich tak. Postaw. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O, góra! Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze jeden raz. Hop. Puść. Dobra. Wstajemy. Jeszcze raz te straszne ćwiczenia. Trzy strony świata lub pompeczka. Boże. Przysiad, tak? Przysiad, hop, góra, przysiad, hop, góra. My jedziemy. 30 sekund. Raz, dwa, trzy. Przeskocz! Hop! Raz, dwa, trzy. Tył. 15 sekund. Jesteśmy w połowie. Raz, dwa, trzy. Hop. Tył. Słuchajcie, to jest 30-minutowy trening. Ja jestem pewna, że da Wam niezły wycisk niż nie jeden godzinny. Dobra, łyżwiarz. Czyli tak, albo przechodzony, dobrze? Każda w swoim tempie, albo skaczemy. Uwaga! Hop! Słuchajcie, ostatnie minuty. I kończymy. Jeszcze. Hop. Trzymaj, trzymaj, w połowie jesteśmy. 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz, stop! Dobra, słuchajcie. Mamy? Mamy. Dwa ćwiczenia. Ostatnie. Robimy pierwsze i ostatnie, czyli zakroki z przeskokiem lub bez. Dobra? I no właśnie, i już wiesz. 40 sekund pracy.
I kończymy. Głęboki wdech, głęboki wydech. Tak? Przeskoki. Uwaga, go! Tył, noga. Prawa, lewa, prawa. Przeskocz. Raz, dwa, trzy. Hop, lewa, prawa, lewa. Przeskocz. Raz, dwa, trzy. Super, prawa, tył. Lewa, prawa. Hop. Raz, dwa, trzy. Połowę mamy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Hop, prawa, tył. Dobrze, dobrze, już kończymy. Prawa. Hop. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Puść. Jedno ćwiczenie i koniec. Dobra, łyżwiarz. Na maksa. Na maksa, dziewczyny. Dajcie sobie wszystko. 8 sekund. I kończymy. Uwaga! 4, 3, 2, go! Licz powtórzenia. 10, idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Trzymaj! Ja też jestem zmęczona, ale już nie mogę. 15 sekund do końca. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze. 10. 4. Jeszcze 3. Ostatnie dwa na stronę. Jeszcze raz. Stop. Mamy. Dobra. Dobra, przyznać się, kto się zmęczył.